Wolontariusze i wolontariuszki. Wolontariuszki. Funkcjonariusze i funkcjonariuszki. Funkcjonariuszki. Modnokurowe i modno.
Czekajcie. Kreseczkę gitary, monitory, dobrze?
Ale wokali bardzo dużo.
No tak głośno jest generalnie.
Chcesz tak, czy zostawić?
Nie, no tak, to taka, tak naprawdę to na pamiątkę jest ta cegiełka, symbolicznie.
No boki chyba mogą być, bo to no. Mhm. No, żeby mówię, żeby sporo ludzi przyszło, bo to jest naprawdę koncert.
Sprzedaliśmy już prawie 200 biletów, już teraz, na ten moment.
Koncert jest naprawdę charytatywny i no jest pomoc, bo...
Ja wczoraj obejrzałam filmik, który powstał na potrzeby tego koncertu i wiecie, aż się wzruszyłam na maksa, jak się wypowiadały dziewczyny i w międzyczasie się przeplatały te wszystkie obrazki powodzi, tego co oni robili wcześniej.
Mhm. Mhm.
Zresztą nie będę tutaj spoilować, bo będziecie mogli to obejrzeć na żywo tutaj w Filharmonii, będziemy też go wyświetlać, nie?
No ale te urywki pierwsze, które ty puściłaś nam w naszym tym pierwszym spotkaniu, to przecież to też tak przemawiało potwornie do serca, że aż ciarki przechodziły, co ci ludzie przeżyli.
No.
No, tragedię, ja do dzisiaj nie mogę tego sobie wyobrazić i dziękuję Bogu, że my tego nie przeżyliśmy.
Dlatego możemy chociaż zrobić coś takiego i spotkać się z nimi, bo oni przyjadą, czekamy już na nich.
Naprawdę.
Ja muszę w ogóle do nich zadzwonić. Może nagramy.
No właśnie, gdzie oni są?
Halo, halo, cześć Doroto, hej.
Cześć, jak tam droga?
No, jedziemy do was, mamy jeszcze troszeczkę, będziemy już niedługo.
Nie jedzcie obiadu tylko, bo tutaj strefa gastro od 11 już te 500 pierogów gotowała.
Dobrze, dobrze, to jedziemy do was, już się nie możemy doczekać.
Super.
To hej, papa.
Z Lądka Zdrój to jest prawie 8 godzin jazdy, szczególnie, że na południu jednak jest zima. U nas tutaj dzisiaj troszeczkę raczej jest jesiennie, dlatego trzeba też zachować ostrożność na drodze, ale już są coraz bliżej.
To rozgrzewka przed koncertem?
Tak, tak lekko, no, jako że chór śpiewał, więc tak bardziej subtelnie, nie będziemy tutaj na bębnach walić, ale trochę sobie tutaj poszuramy shakerami.
O, zobaczcie, taki wielki zbiornik wody wlał się, o jaka wyrwa.
Mhm.
I on się wlał tutaj w Stronie Śląskie. O, zobaczcie, wszystko, ta woda i to wszystko zmyło.
No tak. Mhm.
Nie ma ścian, tutaj był stadion, taki bardzo fajny, nowy.
No tak, ale jak fala poleciała, jak znalazła ujście, to jak wodospad poleciało.
No. Powódź powodzią, ale teraz właśnie trzeba dalej wymyślić, co zrobić na przyszłość, bo mamy klimat, jaki mamy i nie wiadomo, co się wydarzy. Szczególnie, że ci ludzie się nie otrząsnęli jeszcze po tej poprzedniej tragedii, nie zostały zabezpieczone.
No jeszcze z poprzedniej, bo przecież w 97 roku była pierwsza powódź. Tam było o tyle, że to było akurat na wiosnę i oni mieli lato, a w tej chwili powódź jest tak, że przecież ta zima jednak, te mrozy, to wszystko, ja sobie nie wyobrażam po prostu, jak ci ludzie żyją.
Później w 2010 jeszcze.
A kto to? <laughs> Czy już nie pamiętasz?
To jest mój kolega, wolontariusz Tomek. Razem pracowaliśmy u jednych państwa, musieliśmy im skuć podłogi, dlatego że pod płytkami okazało się, że jest wilgoć i stała normalnie woda. Ciężko jest to opisać słowami, bo to bardzo trudne obrazki były. Bardzo dużo różnych historii, przepraszam. Bardzo dużo trudnych różnych historii nas tam spotkało, bo zalane mosty, zerwane ulice, domy pozalewane na wysokość, nie wiem, 10 metrów niektóre. Niektórych w ogóle nie było. No, widać było na stole stojące na przykład szklanki z herbatą jeszcze, zabawki i tak dalej, i tak dalej. No to jest bardzo ciężko jest to opisać, bo to trzeba trochę mieć takiej wyobraźni i sobie wyobrazić, że za tymi wszystkimi obrazkami stoją jakieś ludzkie tragedie i ludzkie historie. I nas chyba najbardziej to zabolało, zderzenie się z tymi ludzkimi historiami tam na miejscu.
Minęło wiele miesięcy, a ty masz ciągle łzy w oczach.
Tak, bo powódź się nie skończyła. Powódź się skończyła tylko pod kątem takim, że woda już nie płynie. Ale ci ludzie dalej nie mieszkają w swoich mieszkaniach, domach, dalej ich nie odbudowali. Dalej infrastruktura wygląda jak jeden wielki Armagedon, jakby tam po prostu ktoś zrzucił bombę w te miejsca. Mosty, które są gigantyczne, no zostały zmiecione po prostu w ułamek sekundy. Ja dalej mam kontakt, szczególnie, że ja byłam więcej niż raz i na miejscu poznałam wspaniałych, niesamowitych ludzi, z którymi do dziś mam kontakt, których dzisiaj spotkamy na koncercie i którzy są niesamowici, działają, robią bardzo dużo na rzecz w pomocy powodzianom i chyba to mnie najbardziej rusza, że jesteśmy świetni w takich zrywach, w akcjach, natomiast trochę brakuje nam potem energii w kontynuowaniu tych działań. Ja jestem społeczniczką i wiem, jak działają organizacje pozarządowe, jakiego wsparcia albo właściwie jakiego wsparcia nie otrzymują, a ile wkładają życia i serca w pomoc innym osobom. Dlatego ja bardzo bym chciała właśnie zaopiekować się tymi też organizacjami pozarządowymi, bo wiem, jaka to jest siła, jaki to jest ogromny potencjał i co ci ludzie robią. To nie jest tylko kwestia wsparcia paru rodzin, remontów, to jest animacja życia społecznego, kulturalnego, sportowego. No, oni oprócz tego, że jako organizacje pozarządowe stracili miejsca, w których tą swoją działalność prowadzili, między innymi teatr z rekwizytornią i Centrum Rozwoju Działalności Społecznej, które miało powstać jako takie miejsce do tego, żeby właśnie aktywizować mieszkańców Lądka Zdrój. Oni sami też zostali dotknięci przez powódź. Ich dom rodzinny zalało, ich rodziny też ucierpiały.
A także ucierpiał ich biznes, więc nie mieli takiej ulgi, że chociaż mają wypłatę normalnie, tak jak u nas, nie wiem, pierwszego wszyscy mogą odetchnąć ulgą, tutaj była trudność i do tego jeszcze co zrobić ze swoim mieszkaniem, jak pomóc bliskim. No, to są bardzo trudne historie.
No dobra, bułeczki. Jedną też bym schowała tą rybę na razie, wiesz, albo dwie, bo nie mamy większej miski, żeby to przełożyć. Będzie ładnie.
Dobra, no to wszystko gra i huczy. Czekamy na ludzi.
Już widzę, cegiełka jest.
Jest cegiełka, jest. No ja pierwszy raz w ogóle jestem na takim koncercie charytatywnym, dlatego muszę się zorientować, jak to wszystko tu działa. <laughs> Także myślę, że będziemy się dobrze bawić i wspierać.
Tak, ja bywałam, no bo wiadomo, w PTTK-u tyle lat już działam, więc robiłam tamte okolice.
Nie, niestety nie, ale to jest dla mnie w tej chwili dziewiczy teren do poznania. Też się właśnie wybieram na tą właśnie majową wycieczkę, także myślę, że na pewno wrażenia będą niesamowite. Cieszymy się, że będziemy mogli chociaż wspomóc te ludzi jakoś tam, nawet ten pobyt tam zapłacić za ten nocleg, za te żywienie, po prostu żeby móc wspomóc tamtą ludność.
Może tu Tak, autografy.
Autografy.
Bo płyta idzie na aukcję.
Mam nadzieję, że licytacja wypadnie pomyślnie, ale zaangażowanie jest już ze strony publiczności.
No tak. Płyta H2O na temat powodzi jak najbardziej.
No, na temat wody, może bezpieczniej mówić, że tam rzeczywiście jest woda w jednej z piosenek.
Jesteśmy bardzo dumni, że możemy stanąć w gronie artystów wspomagających powodzian, artystów olsztyńskich.
I to jest ten moment, kiedy mogą Państwo powitać burzą oklasków.
Cześć! Ja jestem Paulina ze stowarzyszenia, które nazywa się Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Lądeckiej.
A ja jestem Anastazja ze Stowarzyszenia Działań Kreatywnych Arteweda.
Tworzyliśmy różne rzeczy związane ze sztuką, kulturą, festiwale, wydarzenia kulturalne, artystyczne, warsztaty, spotkania.
Powódź z 15 września zabrała bardzo dużą część naszego dotychczasowego życia.
Akurat całą noc czuwałem i rano obudził mnie huk. Otworzyło się okno, belka otworzyła okno. Na szczęście nie rozbiła szyby.
Zbiegłem na boso, znalazłem klamkę pod wodą, bo wybiło klamkę. Zamknąłem. To takie było bardzo ryzykowne, ale no jakoś musiałem zareagować, bo mieliśmy rzekę w domu. A później przez 7,5 godziny woda opadała. W Stroniu Śląskim woda z tamy zeszła w przeciągu tam, z tego co jak rozmawiałem ze znajomymi, bo to wszyscy się znamy, jakieś 4,5 godziny my w Trzebieszowicach mieszkając, to jest gmina Lądek-Zdrój, to tam przez 7,5 godziny mieliśmy tak dużo tej wody, bardzo dużo. Największym problemem był właśnie brak komunikacji. Ciężko mi uwierzyć, że sieć była przeciążona. Nie mogliśmy się komunikować w ogóle ze sobą. To było bardzo trudne, bo to był moment, w kiedy wszyscy zostali sami ze sobą. Ja jako członek zarządu Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Lądeckiej po wywiezieniu około 40 taczek gnoju, że tak brzydko powiem, z domu, pojechałem do ratusza do Lądka Zdroju. Od razu z wiceburmistrzem ustaliliśmy magazyny w każdej wsi, gdzie są, kto będzie tym operował. I to były takie moje pierwsze działania NGO-sów, żeby to ustalić, żeby burmistrz miał to z głowy i administracja miejska. Wiadomo, organizacje pozarządowe wchodzą pierwsze i schodzą ostatnie.
A dziś?
My kontynuujemy działania pomocowe cały czas. Teraz był taki okres zimowy, więc przed zimą, jak udało nam się uporać w posprzątaniu całego terenu, ta zima to był taki okres przejściowy. Teraz czekamy na jak najszybciej, żeby wiosna wróciła, bo to dopiero od wiosny zaczną się prace budowlane, remontowe i wtedy będziemy mogli jeszcze mocniej pomagać ludziom.
A jak przyjmujesz to, co widzisz tutaj dziś w Olsztynie podczas tego koncertu?
Oj, wzruszyłem się chyba już 17 razy podczas dwóch występów i jednej licytacji. Popłakałem się, łzy mi lecą, ciekną jak groch.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć samego trzeba dać. Trzeba dać, trzeba
Lekkie onieśmielenie. <laughs> Jestem zaskoczona tym, że aż tak wiele ludzi się zaangażowało. Tym bardziej, że jesteśmy na drugim końcu Polski i to jest bardzo miłe, że ta solidarność u nas jest.
Piękny obraz. Obraz jest autorstwa Joanny Golon, to jest dziennikarka Radia Olsztyn, malarka, kobieta zachwycona pięknem wsi warmińskiej i przyrody i tworzy właśnie takie cudeńka.
450 zł po raz trzeci. Oklaski dla pani.
Mamy to.
Pracuję w Domu Kultury w Lądku-Zdroju i też współpracuję z Towarzystwem Przyjaciół Ziemi Lądeckiej.
Jak wygląda Dom Kultury w Lądku Zdroju?
Wymaga remontu piwnicy, tak, skute są tynki. Czekamy na jakąś pomoc, jakieś pieniążki. Z tego co wiem, ma przyjść firma remontowo-budowlana, wyremontować nam piwnicę i zalaną bibliotekę. Także zobaczymy, co dalej.
A jak wygląda twój dom?
Ja miałem szczęście w nieszczęściu. Brakowało 8 cm tego, żeby mnie zalało. Mieszkanie mam suche, piwnica zalana, samochód zalany, ale to ważniejsze jest to, że po prostu żyjemy i zacząłem pomagać od pierwszego dnia powodzi. Zacząłem 14, czyli w sobotę. Zacząłem układanie worków na moście Świętego Jana, czyli odciąłem rynek jakby, włącznie ze strażakami, którzy mi pomogli i z innymi ludźmi, którzy też mi pomogli układać worki w tą noc. I pilnowałem od godziny 20 do godziny 7 rano. Woda niestety przyszła tak. Nie spodziewaliśmy się tego, że woda przyjdzie aż tak duża. Rozwaliło budynki, drogi, odcięło nas od świata po prostu. Tak, minęło pół roku od całego wydarzenia. Woda opadła, emocje też opadły. Wiadomo, no, trzeba po prostu czasu, mądrego zarządzania, przede wszystkim teraz, żebyśmy powstali na nogi. To miną lata, zanim my się odbudujemy, tak? To nie będzie za rok, nie będzie za dwa, może coś zacznie się dopiero po 5 latach, 10 latach, 15 latach, tak? Także od powodzi 97 minęło 27 lat, więc Lądek jeszcze nie stanął tak na tyle na nogi. A teraz powtórka do rozrywki, tak, i dużo ludzi pozostało bez domów, bez dachu nad głową. Byłem sam świadkiem, bo jeździłem od domu do domu, wożąc chleb, wożąc wodę. Widziałem te domy, mieszkania i naprawdę są naprawdę w opłakanym stanie. Niektórzy w ogóle stracili domy. Teraz zaczęły się rozbiórki w Lądku, w Stroniu, w Kotlinie, tak, rozbierają zniszczone budynki. Część budynków pozostała, bo albo ludzie sobie wyremontują, tylko z czego po prostu, jeżeli pomoc rządowa jest taka, a nie inna, tak? Cieszę się bardzo, że zostaliśmy tutaj zaproszeni, przyjechaliśmy, jest nam naprawdę bardzo miło i dziękujemy za to, co robicie tutaj w Olsztynie.
Dlaczego my tu jesteśmy? Bo po prostu ludzie potrzebują pomocy, a nigdy nie wiadomo, czy my kiedyś nie znajdziemy się w takiej sytuacji. A myślę, że zadaniem artysty jest zawsze nieść dobro, piękno i miłość. I tam, gdzie nas potrzeba, tam jesteśmy.
A poza tym lubimy się spotykać, a to zawsze jest okazja na to, żeby się spotkać razem, nacieszyć się sobą i zagrać jeszcze, żeby zrobić sobie przyjemność.
Przyjemność, tak jest.
A teraz chęci jest tyle, By dobre chwile przeżyć jeszcze raz, jeszcze raz.
Tak szczerze, to też przyjechaliśmy do przyjaciół, po prostu. Poznaliśmy się w takich sytuacjach, które na co dzień oby się nie zdarzały. Przeżyliśmy ze sobą przez te pół roku już 10 lat. <laughs> Kiedy słyszymy takie głosy, że no przecież powódź była, fala przeszła, no to już przeszło i weźcie się ogarnijcie. To naprawdę ja wiem, że mam do czynienia z osobą, która może dlatego, że jeszcze nie doświadczyła takich rzeczy, albo że właśnie nie była gdzieś blisko takich rzeczy. I to jest prawo każdej osoby, żeby mieć tą ignorancję w sobie wynikającą po prostu z nieprzeżycia różnych doświadczeń. Ale wiem, że ta osoba naprawdę nie wie, co się wydarzyło, ponieważ my chodząc uliczkami naszymi, widząc wszystko to, co się dzieje, staramy się to zmieniać jak najszybciej, żeby było czysto, kolorowo, żebyśmy mogli odetchnąć, bo tak naprawdę codziennie o tym myślimy. I codziennie ten widok zza okna nas przytłacza. Zapominamy o tym w momencie, kiedy mamy do przeżycia życie, czyli trzeba pójść do pracy, trzeba zebrać się w garść, na przykład wyremontować kolejne mieszkanie albo pójść na zajęcia z dzieciakami ze świetlicy i naprawdę dać im tam trochę energii.
A potem przychodzi wieczór.
Tak, jeśli ten wieczór nie jest z przyjaciółmi, to czasami bywa smutno, ale my też już żartujemy troszeczkę z tych wszystkich rzeczy powodziowych, ponieważ każda tragedia, jeśli byłaby tylko traktowana z wielką powagą, a zapominałoby się trochę o wytchnieniu i o daniu sobie właśnie miejsca na tą energię, na tą nadzieję. I z tą nadzieją przychodzi też humor często i to, że możemy się spotkać razem na przykład z przyjaciółmi, grając i śpiewając. Ja jestem osobiście muzykiem też i ta sfera właśnie spotykania się na koncerty, wtedy, kiedy jeszcze nie było prądu, jeszcze nie było gazu, ale już organizowaliśmy scenę i już zapraszaliśmy siebie nawzajem i swoich przyjaciół. Ta scena powstała w środku kataklizmu, bo potrzebowaliśmy wytchnienia. I właśnie to są te wieczory, jeśli je spędzamy razem, oczywiście, że rozmawiamy o pracy, czyli o niesieniu pomocy, oczywiście, że planujemy, ile jeszcze kafelków do jakiego mieszkania trzeba, ilu wolontariuszy przyjeżdża. Oczywiście, że o tym wszystkim rozmawiamy, ale też możemy chwilkę się pocieszyć tym, że jesteśmy w gronie osób, które Działają i chcą przeżyć.
Skala pomocy na początku była niesamowita. My w ogóle to nawet nie była tylko pomoc rzeczowa, ale po prostu ludzie wsiadali w auta i przyjeżdżali, pytali się, co mają robić, jak mają pomóc. Gdyby nie ci ludzie, to my byśmy pewnie tego nie przetrwali. I to chodzi mi o przetrwanie psychiczne i mentalne. Oczywiście też gdyby nie wojsko, ponieważ to było służby w ogóle, Państwowa Straż Pożarna, zresztą na czele z nadbrygadierem Kamienieckim, który przecież jest z Olsztyna, serdecznie pozdrawiamy generała. To było coś niesamowitego. My się czuliśmy jak w filmie. Naprawdę przynajmniej miesiąc był po prostu wycięty z takiego normalnego życia. To było coś niesamowitego i jak wiele złych emocji, smutku łączyła się z dobrymi emocjami. Oczywiście pomoc zawsze z biegiem czasu, a poza tym przychodzą nowe tragedie, nowe zdarzenia. Nie jesteśmy jedynymi, którzy ucierpieli, ale mimo wszystko czujemy, chociażby właśnie tak jak teraz przez takie akcje, że to nie jest tak, że wszyscy o nas zapomnieli. Oczywiście staramy się też o nas przypominać. Ta pomoc nadal jest, za co bardzo dziękujemy.
Ten ogrom serca jest przepiękny, naprawdę bardzo dziękujemy, bo mieliśmy okazję teraz wyruszyć do Olsztyna właśnie z tej powodziowej mgły i zawieruchy i spotykamy bardzo dużo miłych twarzy, takich promiennych i mówiących, że będzie dobrze i jeszcze się wszystko poukłada.
A jak powrócić do normalności?
To jest zupełnie nowa normalność. To nie ma do czego wracać, bo po takich wydarzeniach wszyscy ci, którzy tego doświadczyli, są w jakiś sposób straumatyzowani, potracili różne rzeczy, które są czasami już nieodwracalne. I teraz zastanawiamy się, co chcemy zrobić dalej, jak chcemy, żeby nasze miasteczko wyglądało, nasza gmina, nasz region i układamy nowe plany, które tak naprawdę nas trzymają na duchu, podtrzymują na duchu, bo bez tych planów byłoby trudno patrzeć tylko na to, co zostało zniszczone. A właśnie nie o to chodzi. My teraz dostaliśmy dużo ciepła, wsparcia z całej Polski, z Europy, naprawdę ze świata. U nas nie tylko ta fala, która wynika z regularnej pogody, czy właśnie nieregularnej pogody w naszych czasach, ale też Ta tama, ten wał ziemny, który przy tamie tyle lat służył, a w zeszłym roku się zużył. I ta wielka fala, taka niespodziewana, zalała wszystko i zniszczyła wszystko do skali, której sobie nie wyobrażaliśmy.
Jak wyglądało twoje życie przed falą? Co robiłaś? Czym się zajmowałaś? Gdzie mieszkałaś?
Działania kulturalne. Moja organizacja, tak jak organizacja Pauliny czy Roberta, zajmuje się właśnie kulturą, sztuką, edukacją wszelką, przysposabianiem praw człowieka do normalnego języka i chcemy, żeby i młodzież, i mieszkańcy mieli dostęp do kultury, sztuki, ale też, żeby wiedzieli, że mogą być świadomymi obywatelami, mogą być ekologicznie świadomi i mogą się razem wspierać. A w tych czasach pokazaliśmy bardzo mocno, że właśnie tak, możemy się wspierać i bez takiego wsparcia, bez otuchy, bez patrzenia w jedną stronę nie ma kolejnego dnia.
Co tobie, jako Anastazji, zabrała powódź?
Spokój ducha. Jest pewien żal, który się jeszcze nie ukoił. Pewna rzecz, którą muszę jako człowiek przepracować. To, co straciliśmy, jest czasami nienamacalne, bo łatwiej jest zobaczyć okiem te rzeczy, które po prostu woda zniszczyła, zdemolowała, porwała, ale te takie właśnie nienamacalne momenty, kiedy było dobrze, czy chciało się coś budować i nagle się okazało, że to wszystko nie jest ważne, że te małostki, które mamy podczas życia, że myślimy o nich jako o najważniejszych rzeczach na świecie, nagle się okazują zupełnie błahe i nieistotne, kiedy ktoś potrzebuje pomocy, kiedy my potrzebujemy pomocy, kiedy komuś ginie na przykład tato, a komuś wali się cały dom. I to są takie bardzo, bardzo ludzkie odruchy, które cieszę się, że istnieją. Bo bez tego byłoby bardzo, bardzo ciężko.
Pierwszy raz w Olsztynie?
Tak, właśnie jestem pierwszy raz w Olsztynie, w ogóle jakoś sporo podróżuję, ale ta część kraju jest mi jeszcze nieznana. Nie widziałam jeszcze wiele, widziałam tylko tyle, co z okna samochodu. Troszeczkę przywodzące mi na myśl też jakby nasze regiony, nie wiem dlaczego, chyba chodzi o architekturę. Mam nadzieję, że jutro będziemy mogli chociaż troszeczkę pozwiedzać.
W Olsztynie jest Jan Nepomucen, a ten z Lądka?
No ten z Lądka wyruszył w świat i nie ma go na razie. Był na starym, starym bardzo moście. Zresztą Lądek ma prawie że 800 lat historii. Ten most jest niewiele młodszy. No i most został uszkodzony i Jan Nepomucen również gdzieś popłynął.
My ciągle mamy taką nadzieję, że on się znajdzie, a nawet jeżeli się nie znajdzie, to samo poszukiwanie i ta taka zabawa, którą wymyślił nasz przyjaciel, artysta, rysownik, że Jan Nepomucen zwiedza świat, a nawet też inne światy, bo pozdrowienia nam z Marsa wysyłał. I tak powstał cykl rysunków, z których powstał też kalendarz na ten rok. Także staramy się też jakby przepracowywać te wszystkie nasze traumy i żeby przekuć to w coś dobrego.
Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć samego trzeba dać. Trzeba dać, trzeba dać.